Witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z rozwiązywania zadań maturalnych. Dzisiaj zadanie dziewiąte z matury rozszerzonej z matematyki z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yy... Tak. W sumie, żeby to zadanie rozwiązać, trzeba, trzeba pamiętać o dwóch wzorach. Cosinus dwa x to jest cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. I jeszcze minus alfa dodać beta. O, to jest sinus alfa cosinus beta dodać sinus beta cosinus alfa. Mamy rozwiązać takie równanie w tym przedziale. Co oznacza ten przedział? Czyli że x-y, które będą spełniać to równanie, mają należeć do tego przedziału. To sobie zapiszmy to równanie trochę niżej. trzy cosinus kwadrat x dodać pierwiastek z trzech sinus dwa x minus trzy sinus kwadrat x równa się zero. I co teraz robimy? Jeżeli się przyjrzeć, to zauważamy, że z tych dwóch elementów możemy sobie zrobić ten wzór. Jak? No, zapiszemy je obok siebie i damy trójkę przed nawias. O, i tutaj zauważamy teraz, że mamy cosinus dwóch x. No to zapiszmy sobie. trzy cosinus dwóch x dodać pierwiastek z trzech sinus dwa x równa się zero. Teraz obie strony podzielimy przez pierwiastek z trzech. Pierwiastek z trzech cosinus dwa x dodać sinus dwa x równa się zero. Teraz obie strony dzielimy przez dwa. Pierwiastek z trzech przez dwa cosinus dwa x dodać jedna druga sinus dwa x równa się zero. I przypominamy sobie teraz, że pierwiastek z trzech przez dwa to jest sinus sześćdziesięciu stopni, czyli sinus pi trzecich A jedna druga to jest kosinus pi trzecich. Czyli mamy tak. Sinus pi trzecich dodać dwa x dodać, a nie, razy, jejku, pomyliłem się, sinus pi trzecich razy kosinus dwa x dodać yy, sinus dwa x kosinus pi trzecich równa się zero. Czyli mamy sinus pi trzecich dodać dwa x równa się zero. No i jak sobie spojrzymy do kart wzorów albo narysujemy wykres sinusa, pamiętamy, że wykres sinusa wygląda tak. Tutaj będzie minus jeden, tutaj jeden, pi, dwa pi, minus pi, minus dwa pi. Wykres sinusa wygląda jakoś... Oj, trochę wąsko go narysowałem. Dobra, no już trzeba się teraz... Tak będzie wyglądał tutaj. Trochę wyżej narysowałem jeden niż minus jeden i tak samo w drugą stronę. No i tak dalej będzie szedł. Tutaj do jedynki oczywiście. Dobra, udało się. Czyli sprawdzamy. dwa x dodać pi trzecich równa się minus dwa pi. Czyli x to jest minus siedem szóstych pi. Nie należy do, od minus pi do pi. X równa się minus pi. Czyli aha, nie, dwa x, Jezu. dwa x dodać pi trzecich równa się minus pi. Dzielimy przez dwa. X dodać pi szóstych równa się minus pi drugich. X równa się minus cztery szóste pi równa się minus dwie trzecie pi. Należy do od minus pi do pi. Następnie x do dwa x dodać pi trzecich równa się zero. Z tego wynika, że x równa się minus pi szóstych też należy od minus pi do pi. Teraz dwa x dodać pi trzecich równa się pi. Czyli dwa x równa się dwie trzecie pi.
X równa się jedna trzecia pi też należy. I jeszcze dwa x dodać pi trzecich równa się dwa pi. Hmm. Czyli tutaj wyjdzie nam, że x to jest podzielić na dwa, pięć szóstych pi. Też należy. Sobie na zielono zaznaczymy na razie te odpowiedzi, które już uzyskaliśmy i one są jakby w naszym przedziale, czyli to, to, jedna trzecia i pięć szóstych. Sprawdzamy teraz dla trzech pi jeszcze. dwa x dodać pi trzecich równa się trzy pi. X dodać pi szóstych równa się trzy drugie pi równa się dziewięć szóstych pi. X równa się osiem szóstych pi, to już nie należy. Od minus pi do pi, czyli dalej już nie sprawdzamy. Mamy te nasze cztery rozwiązania, więc odpowiedź x należy minus dwie trzecie pi, minus pi szóstych, pi trzecich i pięć szóstych pi.